Cześć, nazywam się Marcin, jestem prezesem cupsell kropka p l, a to jest mój vlog. Zaczynamy! Bang! Energia! <laughs> Uuu. Dziś pogadamy o... Głos mi się siada. O kobietach. Kobiety pełnią w moim życiu bardzo ważną rolę. Wiadomka. Nawet sobie nie wyobrażacie, jak ważną. I nie chodzi tu o modelki, które występują w moich filmach. Chodzi o wszystkie mądre i silne kobiety, z którymi mam przyjemność pracować, które mam przyjemność znać, które mam przyjemność obserwować. Również na fejsie. Dziewczyny, wiem, jak bardzo macie przesrane. Żyjemy w świecie mężczyzn. W świecie, gdzie nie wszystko wam wolno. Wypada. Dodatkowo żyjemy w Polsce, gdzie jeszcze macie bagaż wychowania. W systemie, gdzie kobieta jest cieniem faceta, a facet gra pierwsze skrzypce. Tak już jest. W świecie, gdzie gdy facet podrywa laski, to jest kozak, a gdy kobieta podrywa facetów, to jest puszczalska. Gdzie niezależność i bycie singielką, albo to, że świadomie wybrałaś nieposiadanie dzieci, jest traktowane jako porażka, jako słabość. Mimo tylu przeciwności i stereotypów, mimo częstego niedocenienia, jesteście tytanami. Jesteście tytanami pracy, życia. Jak już coś robicie, to robicie na całość. I to was podziwiam najbardziej. Na całość! Doskonale was znam. Uwielbiam was obserwować, uwielbiam z wami pracować. Cenię sobie nawet kobiety bardziej niż mężczyzn. Zaraz wam powiem dlaczego. W firmie zatrudniam kilkudziesięciu pracowników i na przykład w Poznaniu na produkcji. Wiecie, ilu pracuje facetów? Trzech. Zaledwie trzech. Przypadek? Nie sądzę. I nie jestem idiotą, który zatrudnia na ładne oczy. Zaufajcie mi. Lubię profesjonalizm, zaangażowanie i siłę. Tak, jesteście silne. Co za problem dla faceta osiągnąć sukces, jeśli wręcz się tego od niego oczekuje. Tymczasem wy, drogie panie, potraficie zrobić to na przekór wszystkiemu. Na przekór wszystkim. Spójrzcie na mnie. Wystarczy, że kilka razy obrócę się przed kamerą, nagram się z cytatymi laskami i bam, mamy sukces. To nie jest trudne. A teraz spróbujcie sobie wyobrazić na moim miejscu kobietę. Rozumiecie? Tak działa świat mężczyzn. Wiecie, jakie cechy uwielbiam w kobietach? Gdy kobieta wykona dobrze swoją robotę, nie puszy się, nie obnosi się z tym. Wręcz jest zawstydzona swoimi osiągnięciami. Jej nie zależy na poklasku, tylko na dobrze wykonanej robocie. Niezależnie, czy jest pracownikiem szeregowym, menadżerem, dyrektorem czy prezesem. Bez różnicy. Facet jak coś zrobi, to jak paw. To ja! Bijcie mi brawo, bijcie! Teraz! Jestem tego świetnym przykładem. A kobieta w tej sytuacji powie, to mój zespół, moi ludzie, to oni tak naprawdę to zrobili, nie ja. Gdy facet usłyszy pochwałę, powie, no raczej, czekałem na to, zasłużyłem. Kobieta w tej samej sytuacji delikatnie się uśmiechnie i powie, oj tam, oj tam, to nic takiego.
wcale nie jest takie wspaniałe. Jesteście najlepsze, najlepsze, najlepsze. Dlatego was uwielbiam. Wolę pracować z kobietami niż z facetami. U faceta zawsze pierwsze jest ego. To, co ja robię w swoich filmach, to jest właśnie piętnowanie tej męskości. Tego stereotypu faceta. Robię z tego pastisz, karykaturę. Bawi mnie, że ludzie odbierają to, co robię na poważnie. Dziewczyny w filmach to modelki, a prawdziwe dziewczyny, z którymi pracuję, są za skromne. A także nigdy bym nie poprosił, żeby wystąpiły w bieliźnie. Nie występują też często w filmach, bo staram się chronić ich prywatność. Ale wracając do tematu. Dziewczyny, nieraz wam jest ciężko. Jesteście oceniane przez swój wygląd, przez swoją kobiecość. Nieraz faceci dają wam odczuć, że jesteście małe, słabe, ale to nie jest prawda. Jesteście większe od nich. Bo jak inaczej to możliwe, że dźwigacie to wszystko i nadal idziecie do przodu? Uwielbiam kobiety. I uwielbiam kobiety sukcesu, bo jest w nich tyle siły. Powiem tak, na wysokim stanowisku, na tym samym, facet jest profesjonalistą, jest dobry. Natomiast kobieta na tym samym stanowisku jest turbo dobra, jest kozakiem, jest wymiataczem, bo żeby dojść do tego, musiała dwa razy mocniej, dwa razy silniej, dwa razy skuteczniej udowodnić, że jest tego warta. Faceci boją się silnych kobiet i widzę często, jak przy pierwszym kontakcie skrywacie swoją siłę i słusznie. Nie pokazujcie jej od razu. Pozwólcie facetom myśleć, że to oni rządzą. Na tym to polega. W historii za każdym wielkim facetem stała silna kobieta. Macie w sobie tyle siły, energii, mocy, a przy tym jesteście delikatne. Ktoś wykonał kawał dobrej roboty, wymyślając kobietę. Parytety? Jebać parytety. Kobiety nie powinny być zatrudniane tylko dlatego, że są kobietami, ale dlatego, że są silne i są naprawdę dobre. I proszę cię, nie trać czasu na ludzi, którzy mówią ci daj spokój, nie próbuj, to nie dla kobiet, nie próbuj, bo nie dasz rady. Takich ludzi nie potrzebujesz w swoim otoczeniu. I pamiętaj, gdy jest ci ciężko, gdy kolejny dzień przynosi ciosy, w domu, w pracy, w szkole, zaciśnij zęby i napierdalaj dalej, bo jesteś większa od tych wszystkich problemów. Gdy zdarzy ci się upaść, nie raz, nie dwa, wstań, za każdym razem wstań, podnieś koronę i idź dalej. I wiedz, że jestem twoim fanem.
You can try but never stop me. This is what I'm made of. I will never ever let go. This is what I'm made of.
Aha, zawsze na moim vlogu jest goła baba, dziś z okazji Dnia Kobiet goły prezes. Bam! A teraz mogę wrócić do bardzo ważnych zajęć. Cycki.